Współpraca w zespole, przywództwo, zarządzanie. A za każdym razem, jak spotykamy się z menedżerami i rozmawiamy o tych elementach, otwierają szeroko oczy w momencie, w którym dochodzi do jednego bardzo ważnego pytania. Jakiego zespołu jesteś członkiem? Jaki jest Twój główny zespół, w którym współpracujesz, aby zrealizować wynik? Za wyniki którego zespołu przede wszystkim odpowiadasz swoją codzienną pracą? Na czym, na czym polega fenomen? Menedżerowie myślą, że ich zespół to jest zespół ludzi, którymi zarządzają. Menedżer sprzedaży mówi, że handlowcy to jest jego zespół. Menedżer finansowy mówi, że cały dział finansowy to jest jego zespół, a menedżer marketingu mówi, że specjaliści do spraw marketingu, promocji, e, P R-u to są jego, to jest jego zespół. Guzik prawda. Podstawowy zespół menedżera to inni menedżerowie, bo to z nimi menedżerowie współpracują i uzgadniają realizację wyniku. A zespół sprzedawców dla dyrektora handlowego, zespół specjalistów do spraw marketingu dla dyrektora marketingu to zespół, którego jest liderem. To jest ważne, bo to później powoduje, że menedżerowie bardziej utożsamiają się ze swoim zespołem, czyli z tym, którym zarządzają, a nie tym, którego są członkiem, czyli zespołem menedżerów. Na spotkaniach menedżerskich w praktyce oznacza to, że bardzo często okopują się na bronieniu wpływów swojego zespołu. To prowadzi do tak zwanego silosowego zarządzania. Do tego, że menedżer sprzedaży walczy o to, żeby wyrwać jak największą część budżetu dla siebie i dla swojego zespołu, a nie myśli, jak dostarczyć wyniku, jak kontrybuować w realizacji celu z pozostałymi menedżerami. To dość duża zmiana, również zmiana mentalna, ale to nauczenie tego, że zawsze masz zespół, którego jesteś członkiem i zespół, w którym przewodzisz. I ważniejszy zespół jest ten, którego jesteś członkiem. Jak to mówią w sporcie, ważniejsze jest to, co masz na piersi, niż to, co masz na plecach. Ważniejszy jest główny zespół, w którym grasz, niż nazwisko, które ze sobą nosisz. Ale co ja tam wiem? W końcu to pięć minut bez puenty.